Sekret na temat tego, jak mierzyć się ze stresem w życiu codziennym. Najpierw przypomnij sobie poprzednie wielkie wyzwanie stresujące cię bardzo, które okazało się prawdopodobnie nie aż takie straszne, jak sobie je wyobrażałeś, wyobrażałaś, zanim się tam udałeś. I teraz zapamiętaj, że oczekiwania i myśli na ten temat zawsze będą, jeśli się stresujesz, zainfekowane stresem i po prostu przesadzone. To jest pierwsza, pierwszy ważny punkt i nie zapominaj o tym. Po drugie, jeśli istnieje jakiś, że tak powiem metaforycznie, wielki boss do pokonania, jakieś stresujące, duże wyzwanie, no to przede wszystkim nie unikaj go, nie snuj tylko wyobrażeń na jego temat, tylko oglądaj go własnymi oczami. Nie odkładaj tego tak ciągle na później, tylko malutkimi chociaż spojrzeniami badaj ten temat. Chociaż troszeczkę się w tym doszkalaj. Próbuj jakieś małe kroczki po to, żeby chociaż zbliżać się po części do tego bossa. Bo jeśli nawet wyobrażenie na temat tego bossa.